Dzień dobry, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina i zapraszam na kolejne czytanie kart. Dzisiaj w rozkładzie spojrzymy sobie na karty Lenormand i na Tarota. Łącznie będziemy patrzeć na 12 kart i to od lewej w górnym rzędzie karty kobieta, koniczyna, kosa, bicz, dziecko i wieża. I w dolnym rzędzie od lewej tutaj jest tarot i tutaj mamy karty głupiec, wieża, królowa i król mieczy, dwójka kielichów i rycerz mieczy. I w dużym stopniu ten tarot odzwierciedla tutaj przekaz kart Lenormand i odwrotnie. Więc jakby ta wiadomość w pewien sposób jest powtórzona, czy pojawia się jakby ze zdwojoną mocą. Ja myślę, że ona podkreśla wagę, czy że to, przepraszam, podkreśla wagę tej wiadomości i wagę wydarzeń, które mają miejsce. Wagę jakby też potencjału czasu, w którym się znajdujesz, jeżeli to czytanie z tobą rezonuje. I te karty właśnie, tak jak mówiłam, silnie się uzupełniają też między sobą. Na przykład karty Kosa i Bicz, one bardzo silnie podkreślają charakter królowej i króla mieczy. Jest tutaj takie zdecydowanie, pewna szybkość też taka intelektualna. Wieża powtarza się w obu taliach. Głupiec bardzo silnie rezonuje z kartą koniczyny i w tarocie symbolizuje też dziecko, więc tutaj też mamy powtórzenie. Ta kobieta, która otwiera rozkład, ona niekoniecznie oznacza, że to czytanie odnosi się do kobiety, że bohaterką jest kobieta, choć oczywiście może tak być, ale ta karta może też oznaczać kobietę, która ma duży wpływ na twoją sytuację, może wręcz jest katalizatorem procesów, które zachodzą w tobie i w twoim życiu. I rzuca mi się w oczy, że kobieta i dziecko w tym górnym rzędzie patrzą w tym samym kierunku, ale głupiec w dolnym rzędzie w tarocie skacze w kierunku przeciwnym, skacze z klifu, czy może nawet wyskakuje z wieży, która jest obok. I to bardzo mocno tak rezonuje dla mnie z jakimś zerwaniem więzi, z wyzwoleniem się z jakiejś więzi, z miejsca konfliktu, z miejsca jakichś nadużyć, może bolesnych jak bicz czy kosa słów, ale jednocześnie trochę otoczonych taką jakby, które mają przypięte łatkę miłości, jakiejś delikatności pozornej, przez to, że jest ta kobieta. I tutaj może właśnie mieć miejsce jakaś ucieczka z utknięcia w jakiejś takiej zimnej wieży właśnie tego miejsca jakiegoś konfliktu i nadużyć. I ta kosa jest tutaj chyba czymś, co te więzy przecina. I to się dzieje szybko, jakimś ostrym cięciem. Choć ktoś mógł się do tego długo zbierać, może nadal się zbiera. Z tą królową i królem mieczy to przecięcie To może być, ono może mieć postać takiego ostrego i bardzo w punkt wypowiedzianego słowa czy słów. Jeżeli rezonuje z tobą to, co mówię, to myślę, że znalazłeś się w miejscu, czy jesteś od dłuższego czasu w miejscu jakiegoś konfliktu i zaznałeś, zaznałaś gorzkości tego konfliktu. On jest taki nieprzyjemny tutaj. Jakiegoś doznałeś zawodu związanego z tym konfliktem. Myślę, że ten bicz, który tutaj jest, długo smagał cię po plecach, może nie tylko po plecach, długo byłeś czy byłaś lojalna. I myślę, że w końcu tym mieczem odpowiedziałeś, tym biczem odpowiedziałeś. Jak tak patrzę na tą królową mieczy z tą wyciągniętą ręką, to myślę, że ona mówi do kogoś, i przepraszam za słowo, którego użyję, ale ona mówi do kogoś, zapraszam wypierdalać, już dość. <laughs> Jakby ktoś tutaj staje w swojej mocy albo zbiera się do tego, żeby stanąć, narasta w kimś takie poczucie, że już dość, żeby pokazać komuś niejako drzwi, może nawet w swoim życiu, komuś albo czemuś. Ta królowa i król mieczy oznacza, że ktoś tutaj staje czy stanie, jest zachęcany do stanięcia w swojej mocy. Król i królowa mieczy to jest ta para taka idealna, coś na poziomie intelektu w tym przypadku składa się tutaj do kupy. Myślę, że ktoś przejrzał czy przejrzy, przegląda na oczy, bo zaczyna patrzeć nie tylko sercem. To myślę było bardzo trudne dla tej osoby, bo jednak kieruje się głównie sercem, ale ktoś dochodzi tu do zrozumienia, że można się kierować sercem, ale wciąż widzieć jasno też intelektem. I ktoś tutaj w końcu spojrzy, czy spojrzał już głową i powiedział dość. Gdzieś jest jakaś granica i ta granica w końcu przestaje być wyznaczona przez serce, przynajmniej przestaje być wyznaczona przez serce skierowane w kierunku kogoś, a zaczyna być skierowane na ciebie w końcu. Czyli ktoś robi to, zrobi to, co tu się dzieje, bo w końcu staje za sobą w imię siebie. Tutaj upada jakaś zasłona iluzji, opadają maski, kłamstwa, jakieś zło wychodzi na jaw, wychodzi szydło z worka, coś w tym stylu. Ta osoba, ty, jeżeli to z tobą rezonuje, myślę, że długo zdawała sobie z tego sprawę, a jednak patrzyła wciąż przez pryzmat tych mask, tej maski, tak? Może chciała kogoś czy coś widzieć jednak od jakiejś lepszej strony być może. I ktoś tutaj w końcu staje twarzą w twarz z prawdą, czy jest zachęcany do stanięcia z tą prawdą, choć ona jest gorzka, jest przykra, jest bolesna, ale przez tą prawdę przychodzi uwolnienie, bo przychodzi jakiś koniec, który jest nowym początkiem. I jeżeli to czytanie z tobą rezonuje, to być może właśnie w końcu stajesz po jakąś sprawiedliwość dla siebie. To niekoniecznie oznacza dochodzenie czy żądanie jakiegoś zadośćuczynienia od kogoś. Przede wszystkim myślę, że sam, sama sobie pragniesz oddać sprawiedliwość za swoje poświęcenia wobec kogoś czy czegoś.
Myślę, że właśnie stajesz w swojej sile. Popatrz, jaki ten król mieczy jest pewny, on jest wyprostowany, jest uważny. Trochę jak ta wieża stoi tak silnie. Taka wieża, która broni. Tylko pamiętaj, żeby kierować się prawdą. Twoje myśli są tutaj ważne, jest ostry intelekt, widzisz jaśniej, czy zaczynasz widzieć jaśniej, ale uważaj na słowa. Twoje słowa mają moc. Ten miecz reprezentuje też mowę. Więc komunikuj się mądrze, spokojnie, niech nie prowadzą cię emocje, nawet jeżeli będą się w tobie kotłowały. Nie pozwól, żeby prowadziła cię złość, strach, chęć zemsty. Jeżeli chcesz dla siebie sprawiedliwości, musi prowadzić cię pragnienie sprawiedliwości i ty musisz być sprawiedliwy, sprawiedliwa. I nie dążyć też do konfliktu. Już tutaj wystarczy, masz ten miecz silny, ale już wystarczy jakby takiej walki na te miecze. Niech te twoje wypowiedzi będą przemyślane i też zwłaszcza jeżeli stajesz naprzeciw jakiejś instytucji, bo ta wieża może też reprezentować instytucję. I chociaż to, co się dzieje, to możesz postrzegać jako trzęsienie ziemi, to może wywoływać strach, dlatego może być też opór wobec tego, co się dzieje, wobec dokonania tych potrzebnych kroków. Możesz mieć poczucie, że twoje życie upada w gruzach, ale myślę, że przede wszystkim upada twoje wyobrażenie, upadają twoje oczekiwania wobec życia, ale w taki zdrowy sposób, w taki właśnie uwalniający. Jest to taka konieczna interwencja, w pewien sposób zarządzona z góry, jakkolwiek chcesz to interpretować, zarządzona przez Boga, los i tak dalej. To, co się dzieje, jest konieczne, żebyś ruszył, ruszyła do przodu, więc jest dawana ci szansa do tego, żeby ruszyć do przodu. Ta interwencja nie oznacza, że jakiś piorun z nieba strzeli i dokona koniecznych zmian. Natomiast jest tutaj potencjał do tego, żeby się uwolnić, żeby ruszyć do przodu, żeby przywrócić ruch w twoim życiu, przywrócić radość, lekkość, właśnie wolność. Jest dużo niepewności, jest przed tobą nieznane, ale warto podjąć to ryzyko, wykonać ten skok wiary z ufnością, z wiarą w siebie, z otwartością, z jakąś też taką ciekawością, potraktować to trochę jak przygodę. To, co zostawiasz za sobą, czy jesteś zachęcany, żeby zostawić, jest ciężarem, jest więzieniem. A przed tobą jest jeszcze dużo życia, jest dużo do odkrycia, do przeżycia, do stworzenia, do nauczenia się i tak dalej. Twoje serce jeszcze może cierpieć, ten nowy początek może nie być łatwy, może być ci bardzo ciężko odciąć to coś czy tego kogoś. Jest tu nostalgia, jest duże przywiązanie, tęsknota, może jakieś niespełnione uczucia, te oczekiwania niespełnione. Myślę, że wiesz, że one się już nie spełnią, ale jeszcze nie do końca się z tym pogodziłeś, więc jest zawód. Jest takie zerkanie do tyłu, że może jednak, może jeszcze chwilę zostanę, może jednak coś się zmieni, jak jeszcze zostanę.
Ale tam, gdzie patrzysz, jest tylko bicz i kosa, które dzielą cię od szczęścia. I myślę, że już poświęciłeś czy poświęciłaś wystarczająco dużo i czasu upłynęło też wystarczająco długo takiej cierpliwości i twojego oczekiwania. Ta przemiana zachodzi przede wszystkim teraz w twoim intelekcie, w myślach, w wizjach, w tym, jak rozumiesz rzeczy, jakie postrzegasz. I myślę, że widzisz sprawy jasno, coraz jaśniej. I chociaż jakaś część ciebie lgnie do tego, co znane, co było, to twój umysł już nie pozwala ci tam wrócić. I to jest granica już nie do przejścia, twoja własna, więc najsilniejsza, jaka może być, bo taka, która zradza się w tobie. Nie jest narzucona z zewnątrz, ona zradza się w tobie. Mam nadzieję, że to, co mówię, ma sens. Tak jakbyś chciał jeszcze tam wrócić, ale jednocześnie wiesz, że powrotu nie ma. I właśnie to pozwala ci już nie wrócić tam w to miejsce, które ci nie służy. I w sercu może być tęsknota, ale głowa mówi, nie ma opcji, już dość. Jakieś granice, które trudno ci było wcześniej ustalić, bo miałaś wobec nich opór, teraz dzieją się naturalnie. Dlatego właśnie łatwiej jest ci ich bronić i ich nie przekraczać. Jeżeli tkwisz w jakiejś wieży w tej chwili, zimnej, gdzie nie spotyka cię nic dobrego, oprócz jakichś batów, to pamiętaj, że to uwolnienie zawsze zależy od ciebie. To może brzmieć jak banał, ale taka jest prawda. Ten piorun z nieba nie nastąpi. Okoliczności mogą być sprzyjające, ale krok czy ten skok zależy od ciebie. Czasami to uwolnienie oznacza właśnie taki skok w nieznane. Może się wydawać przerażający i destrukcyjny wręcz, ale w rzeczywistości ta destrukcja jest elementem takiego większego procesu tworzenia. Bo czasem coś trzeba zburzyć, żeby zbudować coś nowego i lepszego i trwalszego. Czasem trzeba podjąć ryzyko i wykazać się bardzo dużą odwagą, żeby sięgnąć po swoje szczęście, stanąć po sprawiedliwość dla siebie, może nawet zawalczyć o to, czyli stanąć do jakiejś walki, ale słusznej. Los sprzyja odważnym. Ja myślę, że szczęście jest po twojej stronie. Myślę nawet z tym psem na karcie głupca, że szczęście jest w jakiś sposób lojalne wobec ciebie i po raz kolejny daje ci szansę, że podąża za tobą. Ale kluczem jest tutaj słowo podąża, bo wskazuje, że i ty się poruszasz, czyli musisz się ruszyć, żeby twoje szczęście podążyło za tobą. Czas opuścić wieżę, bo na zewnątrz jest dużo przyjemniej niż tam w środku. I tutaj ta wiadomość się skończyła. Przekaz się skończył, więc ja to tutaj zostawiam do twojej interpretacji jak zawsze. I jak zawsze życzę ci wszystkiego dobrego. Dbaj o siebie i do zobaczenia.